Popatrzmy na nasze miasta. Kraków, Warszawa, Wrocław, Poznań, Trójmiasto i wiele innych. Nasze miasto to nasz dom, po którym każdy chce się poruszać. Tylko w ostatnich kilku latach na masową skalę zwęża się ulice, likwidując całe pasy ruchu. Ulice dwukierunkowe zamienia się na jednokierunkowe. Tysiącami instaluje się progi zwalniające. Masowo likwiduje się miejsca parkingowe i stawia się słupki. Tu w Krakowie, wskutek tych wszystkich działań, a jesteśmy właśnie na ulicy Mikołajczyka, która jest najlepszym tego przykładem, sztucznie zakorkowano kilkadziesiąt ulic, które do niedawna były zupełnie przejezdne. W Warszawie, w samym centrum, zamknięto i wręcz zniszczono tunel i drogę biegnącą pod nim. Każde kolejne bloki, które stawiają deweloperzy, nie tylko nie dostają odpowiedniej infrastruktury, ale wręcz zwęża się biegnące przy nich ulice. To samo jest we Wrocławiu, Poznaniu, na Górnym Śląsku i w wielu innych miejscach, dlatego musimy to zmienić. Zmieńmy to, odkorkujmy miasta. Jeśli głos obywateli jest jeszcze gdzieś słyszalny i ma wpływ na polityków, to jest to niewątpliwie samorząd. I właśnie do samorządów skierujemy merytoryczne raporty wskazujące precyzyjnie wszystkie patologie, które utrudniają nam poruszanie się w miastach. Prosimy o Waszą pomoc. Na stronie odkorkujmy miasto kropka p l w prosty sposób można nam przekazać zdjęcia i krótki opis miejsca, w którym dostrzegacie takie absurdy i utrudnienia drogowe. Na stronie odkorkujmy miasto kropka p l możecie też pomóc nam sfinansować prace eksperckie, dzięki którym sporządzimy raporty i wystąpimy do samorządów o zmianę tej chorej polityki. Nie czekajmy, aż zakorkują nam miasta tak, że życie w nich straci sens i trzeba się będzie z nich wynieść.